Paco Power System Blend Night to najlepszej jakości mieszanka białkowa za rozsądną cenę. Buduje i chroni Twoje mięśnie w czasie, kiedy śpisz. Polecam. Karolina Michalczuk.
Jesteśmy w klubie sportowym Paco przy ulicy Kiepury 5B. Ze względu na ograniczony bardzo czas spotykamy się znowu na bieżni z Luizą Szarecką. Luiza, wystąpisz od 19 do 21 w Mińsku Mazowieckim w Mistrzostwach Polski w kulturystyce klasycznej i w bikini. Będą to eliminacje do Mistrzostw Europy. Jak wyglądają Twoje przygotowania już niedługo, bo to już ostatni tydzień, kiedy już tak bardzo intensywnie trenujesz i jak idą postępy?
Miejmy nadzieję, że w dobrym kierunku. Wykonuję codziennie aeroby do godziny czasu, ale raz dziennie, nie tak jak przed debiutami, dwa razy dziennie, więc te obciążenia są troszkę mniejsze. I w tej chwili robię treningi obwodowe, głównie na górną część ciała i brzuszki. I myślę, że tak te treningi będą się ciągnęły do czwartku. W piątek odpoczynek, w piątek wyjazd na weryfikację, w sobotę start. No i zobaczymy, czy załapię się do finału. Czas pokaże.
Będziesz startowała tak jak w debiutach w kategorii bikini fitness.
Tak, nie zmieniłam kategorii, dlatego że uważam, że do fitness sylwetkowego jeszcze mi brakuje. Z kolei w bikini ciężko mi powiedzieć, czy tam coś zdziałam, ponieważ wydaje mi się, że bardziej są preferencje dziewczyn łagodniej umięśnionych, z lekkim tonusem mięśniowym, a ja być może jestem troszeczkę za ostra. Chociaż no nie wiem, mówię, to tak indywidualne preferencje pewnie sędziów. No i oczywiście prezencja ma tutaj ogromne znaczenie. Ja nie ukrywam, że przed debiutami się nie przygotowywałam, jeżeli chodzi o T-walking i pozowanie, i to na pewno było widać. Mam nadzieję, że tym razem będzie lepiej. Aczkolwiek na pewno mnie troszeczkę gdzieś tam zaniepokoiło psychicznie to, że właśnie mam zapalenie pęcherza i tak naprawdę nie wiem, jak to teraz zwalczyć. W tej chwili się nawadniam przez pierwsze 4 dni. Dużą ilość wody wypijam, właściwie do 6 litrów, czyli 4 butelki 1,5 litrowe. To jest jeszcze do przejścia, bo organizm się szybko przyzwyczaja, natomiast najgorsze jest później odstawianie wody, więc to odstawianie wody już będzie w sumie od czwartku powoli. W piątek już dość drastyczne odstawianie wody i myślę, że samopoczucie może być różne, no ale jestem na to przygotowana, bo wiem, jak było przed debiutami. No, na pewno nie jest lekko, ale nikt nie powiedział, że będzie lekko, więc jestem na to przygotowana, na walkę i zobaczymy, jak to się powiedzie. Wydaje mi się, że troszeczkę poprawiłam formę, może nieznacznie, może to jest tylko widoczne dla mnie, ale czuję, że wydaje mi się przynajmniej, że troszeczkę pośladki Poprawiłam i nogi, a na tym mi bardzo zależało, bo uważam, że tutaj mam duże niedociągnięcia.
Do debiutów przygotowywałaś się dosyć długo. Teraz nie jest to aż taka długa przerwa między debiutami a Mistrzostwami Polski, które będą. Chyba nałapałaś już troszeczkę, złapałaś doświadczenia. Czy twoje przygotowania trochę inaczej wyglądały jak przed debiutami?
Znaczy właściwie nie, bo to już jest taki miesiąc między debiutami a Mistrzostwami Polski. Właściwie to jest miesiąc taki tylko na doszlifowanie formy, na poprawienie jakości umięśnienia, natomiast przecież nie ma mowy tutaj o zrobieniu jakiejś masy mięśniowej większej, bo to nie czas. Także jakość mięśni i rzeźba.
Łatwiej jest utrzymać dietę i treningi, wiedząc, że no, ten czas jest dużo krótszy?
Szczerze to się nie zastanawiałam, czy jest łatwiej, to znaczy jest na pewno motywacja, że trzeba jeszcze pociągnąć ten miesiąc i wytrzymać na diecie. Natomiast no, faktycznie po kilku miesiącach to troszeczkę już jest organizm zmęczony takim odżywianiem, chociaż jest to pewnie odżywianie bardzo zdrowe, zbilansowane, to jednak głowa mówi co innego, bo by chciała w końcu zjeść coś normalnego, a nie tylko piersi z kurczaka, ryż i warzywa. Także myślę, że podjem po zawodach.
Myślisz o swojej sylwetce, o tym, jak wyglądasz. Mówisz, że się trochę poprawiłaś. Wydaje mi się, że to widać też i na treningach, które robisz. Nie robisz tak jak wcześniej robił 2 razy dziennie. Luiza, widzisz swoje ciało, widzisz, że jest trochę lepiej niż było przed debiutami. Jest na pewno, wydaje mi się, trochę łatwiej też w przygotowaniach. Myślisz o konkurencji, o tym, jak będzie, bo debiuty jednak no, ilość zawodniczek była przerażająco duża.
No pewnie, że myślę o konkurencji. Myślę, że dziewczyny nie śpią i każda z nich się stara i dopracowuje swoją sylwetkę. I myślę, że jeszcze będzie wyższy poziom. Być może będzie, znaczy prawie na pewno będzie mniej dziewczyn w jednej kategorii, bo są kategorie wzrostowe na Mistrzostwach Polski, nie tak jak było na debiutach, że była kategoria Open. Także pewnie będzie w danej kategorii mniej dziewczyn, ale myślę, że nastawiam się na to, że dziewczyny będą bardzo dobrze przygotowane. I trzeba będzie powalczyć.
Trzeba będzie powalczyć, to na pewno. Powiedz, jak z twoim przygotowaniem, jeżeli chodzi o T-walking, bo tak jak wspominałaś przed debiutami, no jednak nie było na to chyba bardziej czasu, prawda?
Znaczy powiem tak, szczerze mówiąc, wiem, jakie błędy popełniłam na debiutach. Będę próbowała to wyeliminować. Natomiast szczerze też powiedziawszy, nie za wiele ćwiczyłam od tamtej pory, ponieważ po prostu nie mam czasu już na dodatkowe pozowanie, stanie przed lustrem i chodzenie. Ja wiem, że to jest bardzo ważne, tak samo ważne jak przygotowanie sylwetki, no ale po prostu jest praca jeszcze dodatkowo Dziecko, rodzina i jest to trudno tak naprawdę jeszcze znaleźć czas na dodatkowe treningi, spozowania.
Luiza, na pewno będziemy trzymali kciuki, na pewno będziemy też na finałach w niedzielę 21.
Dzięki wielkie.
Co oczekujesz po tych zawodach?
Oczekuję nowego doświadczenia. Szczerze mówiąc, nie nastawiam się na wejście do finału. Wolę się nie nastawiać, niż się nastawić i później jakoś tam poczuć się rozczarowaną. Moim celem jest głównie przygotowanie dobrej formy i zadowolenie z tego na tle innych, że wypadłam nieźle. Także moje cele może są skromne, ale w ogóle się cieszę, że startuję w zawodach, że to są moje drugie zawody i to takiej rangi Mistrzostwa Polski, bo mogę powiedzieć śmiało, że spełniam swoje marzenia sprzed wielu lat. Więc czuję się usatysfakcjonowana.
Luiza, dziękuję bardzo za rozmowę i kończ swój trening.
Dzięki bardzo. Dzięki bardzo. Jeszcze tylko 15 minut. Dzięki.